Cześć kochani! To Projekt Cosplay. Jesteśmy dzisiaj na Pyrkonie i mamy dla Was super relacje. Słuchajcie, takie rzeczy, jakie się dzieją w tym roku, to naprawdę głowa mała. I przez to jestem tutaj razem z Nanią dzisiaj, bo sama bym sobie z tym nie poradziła. Także serdecznie Was zapraszamy. Zobaczcie, jak się bawiliśmy na Pyrkonie, jak Wy się bawiliście na Pyrkonie. A na sam koniec naszego programu mamy jeszcze tutaj ciekawą niespodziankę, a szczegóły później. Także zobaczmy, co dzieje się na Pyrce.
Jesteśmy z Szapi, która opowie nam, czym jest strefa cosplay i co robicie tutaj na Pyrkonie przez te trzy dni.
Cześć, słuchajcie, dobrze trafiliście, ponieważ jeżeli chodzi o cosplay, to nie ma lepszego miejsca na Pyrkonie. Nasza strefa jest tak naprawdę e, debiutem, ponieważ strefa cosplay w poprzednim roku była o wiele mniejsza, mieliśmy taką może jedną trzecią tej hali. I faktycznie teraz dzieje się masa rzeczy, ponieważ nie dość, że z nami jest teatr właśnie muzyczny poznański, gdzie macie na przykład wyprzedaże kostiumów teatralnych, które można kupić autentyczne stroje z teatru, sztos. To również u nas na naszej właśnie scenie, które macie z tyłu, odbywają się cały dzień prelekcje, panele, występy, pokazy cosplayowe, także mega sprawa.
Za nami tutaj jest scena i dzisiaj też widziałam te pokazy cosplay. Czy spodziewaliście się takiego zainteresowania, bo tutaj miejsce się kończyło?
Absolutnie nie. Powiem szczerze, kiedy zaczęłam tę właśnie tradycję pokazów cosplay na targu pyrkonowym dwa lata temu, to myślałam, że myślę, tak wiesz, może parę osób wyjdzie, może będzie mniej. Teraz jest po prostu, to jest tyle po prostu ludzi. W tym momencie musiałam zamknąć kolejkę przed czasem, żeby zdążyć wyrobić się w czasie. Także no jest nas dużo i mam nadzieję, że będzie jeszcze więcej, ponieważ mam nadzieję, że ta tradycja nie zginie i będzie nas po prostu coraz, coraz więcej na Pyrkonie.
Jesteśmy teraz w strefie cosplay w wypożyczalni strojów i powiedz nam, czy to pierwszy raz na Pyrkonie jest taka wypożyczalnia?
Y, Nie, pierwszy raz był w zeszłym roku. Byliśmy na Pyrkonie i stwierdziliśmy, że to jest coś, co bardzo y, jest potrzebne, więc w tym roku też się pojawiliśmy, tylko tym razem w wersji e, strojów e, bezpłatnych, więc tak, to jest drugi raz już.
Y, Czy bardzo do, dużo osób korzysta? Dużo osób się przewija codziennie tutaj?
Bardzo dużo, czasami już po prostu nie nadążamy, bardzo dużo osób się też cho- przychodzi pytać, bardzo dużo wypożyczeń jest i no ludzie są bardzo też zadowoleni, jak przychodzą później się oddawać te stroje.
Czyli pierwszy raz był w tamtym roku. A skąd się wziął pomysł na wypożyczanie strojów?
Szczerze, tak naprawdę z grupek cosplayowych na Facebooku widziałam bardzo dużo, że szukają właśnie po taniości, że właśnie tylko na jedną sesję potrzebują, to stwierdziliśmy z chłopakiem, nie, zróbmy wypożyczalnię za właśnie małe pieniądze, żeby ludzie też mieli em, możliwość po prostu wypożyczenia, bo jest właśnie dużo opcji, że tylko na jeden raz, a później jest ciężko z taką sprzedażą, jak to widać i stwierdziliśmy, że no, dużo osób skorzysta i jednak pomożemy tym, którzy jednak nie mają aż tak <laughs> tych pieniędzy.
Jest ze mną Akao i wczoraj wygrałaś e, konkurs cosplay w projekcie własnym. Jak emocje, jak wrażenia?
E, No, niesamowite emocje i wrażenia, naprawdę się e, cieszę. Naprawdę się ekscytowałam tym konkursem i teraz jeszcze bardziej tym, że wygrałam. W ogóle poznałam wielu świetnych ludzi, więc polecam każdemu konkursy cosplay na Pyrkonie, cudownie jest.
To powiedz nam coś jeszcze o swoim projekcie, o inspiracjach.
E, No więc jest e, to strój inspirowany królową Kier z Alicji w Krainie Czarów i wybrałam go, bo bardzo lubię świat Alicji w Krainie Czarów, e, właśnie tej fantastyki. E, Jest dużo znaków, e, serca, karty i tak dalej. I lubię wtłaczać takie rzeczy w strój.
I jeszcze takie ogólne pytanie, jak spędzasz czas na Pyrkonie? Co warto tutaj zobaczyć, co warto robić?
No, warto oglądać cosplayerów, bo jest ich mnóstwo i są naprawdę piękni. E, warto poznawać ludzi, rozmawiać z nimi i dobrze się bawić, zagadywać, bo to, to jest właśnie chyba ta taka esencja Pyrkonu, że y, ludzie, których można spotkać i przy których można być sobą.
Mam na imię Julia, jestem przebrana za Poison Ivy mojego własnego projektu.
I który to jest twój Pyrkon?
Jedenasty lub dwunasty, jeśli liczymy te targi pyrkonowe jeszcze.
I co jest według ciebie najciekawszą atrakcją na tegorocznym Pyrkonie? Co ci się najbardziej spodobało do tej pory?
Byłam na prelekcjach, byłam na pokazie filmu o Czarnobylu, który był bardzo fajny i w niedzielę też jest. E, poza tym, no to standardowo cosplaye oczywiście, już przede wszystkim jeżdżę na Pyrkony, żeby spotykać moich znajomych, których znam, no niektórych dziesięć lat.
To jest mój pierwszy Pyrkon.
O, i jak ci się podoba i co jest według ciebie najciekawsze?
Jest niesamowicie. Ja siedzę tutaj w cosplayu prawie cały dzień, a potem wieczorami chodzę na koncerty.
A jak ci się podoba tutaj strefa cosplayowa, w której jesteś?
Jest niesamowita.
Jestem teraz z...
Derejesz, Doris.
I moje pierwsze pytanie, który to twój Pyrkon?
Ósmy. Przede wszystkim spotykam się ze znajomymi. E, odwiedzam strefę cosplay, bo no jednak sztuka cosplayu jest super fajna do obserwowania, do tego, jak można się wyżyć kreatywnie, e, do tego, jak różne dziwne pomysły ludzie mogą mieć na różne dziwne rzeczy.
To jest mój pierwszy Pyrkon.
Wow, dużo osób dzisiaj pierwszy raz na Pyrkonie. I co ci się najbardziej do tej pory spodobało na Pyrkonie?
E, ogólnie to w sumie ludzie. Ludzie tu są tak przemili i tak w ogóle kochani, że po prostu, no, uwielbiam.
Czyli Nana, tak? Musiałam zaatakować Nanę, bo my też wczoraj byliśmy właśnie na premierze, też długo czekałam. O, bo ogólnie to jest też moje ulubione anime i manga. Byłyście kupić już mangę?
Y, tak, byłyśmy kupić zaraz w sumie jak się otworzyły tylko bramki do wejścia na y, salę wystawców. Także y, kupiłyśmy jak najbardziej.
I co, też czekałyście długo na tą mangę? To jak zareagowałyście na wieść o tym, że w końcu będzie po polsku Nana?
No bardzo się ucieszyłyśmy, no bo to w końcu, w końcu wydali to w Polsce i nie trzeba było się doszukiwać na angielskich stronkach, żeby to przeczytać.
To jeszcze takie ogólne pytanie, jak spędzacie czas na Pyrkonie i co można tutaj robić?
Tak, y, rozmawiamy z ludźmi, y, też często właśnie y, podchodzimy do jakichś y, osób, osoby pochodzą, podchodzą do nas, także poznajemy przy okazji nowych ludzi na pewno. Y, no przy okazji robimy zakupy oczywiście. <laughs> No i po prostu dobrze spędzamy czas tutaj.
Głównie chodzę na prelekcje, ponieważ oferują bardzo wiele ciekawych tematów. Osobiście chodzę głównie związane z cosplayem, jednak wiem, że jest Również wiele warsztatów dotyczących innych dziedzin fantastyki. E, Dzisiaj brałam udział w otwartym pokazie cosplay, e, właśnie w celu zobaczenia, jak się czuję na scenie, ponieważ myślę o wzięciu udziału w takim konkursie, jednak e, chciałam zobaczyć właśnie, jak będę się czuła na tej scenie, czy dam radę przejść się po niej.
Życzymy powodzenia i dziękujemy za wywiad.
Dla mnie, ja naj, najczęściej przychodzę tutaj właśnie na wioski. E, tam najczęściej można zdobyć jakieś fajne, fajne nagrody, są konkursy e, i ogólnie jest lepszy, e, taki klimat, taki bardziej wczuć się można. Więc dla mnie to, to przebieranie się, to odgrywanie postaci to jest właśnie to, to po co jestem na Pyrkonie.
No dla mnie to spotkanie ciekawych ludzi, też pokazanie swojego stroju, jak to, jak tu się każdy się postarał, poznanie. E, No i też tak jak kolega mówił, wioski, spróbowanie, tak jak my tam mamy teraz ten LARP cały, się wczuć się w ten klimat nasz cyberpunkowy.
Tak.
Ja myślę, to tyle.
E, Dla mnie to już będzie szósty Pyrkon i dla mnie zawsze to, co e, powodowało, że mnie to przyciąga na Pyrkon, jest e, fakt ludzi, którzy tutaj są, nowych znajomości całkowicie, a przede wszystkim znajomości, które faktycznie są dla nas idealne i są dla nas przede wszystkim powiązane. To tak jak tutaj z chłopakami między innymi, ten sam cosplay, to, to samo uniwersum, to samo zainteresowanie, to sama chęć wysadzenia Arasaka Tower.
My przyjeżdżamy ze znajomymi, już to jest nasz trzeci Pyrkon. No i lubimy się przebierać, tak, w różne tam stroje. W tym roku jest spadło na cyberpunk, ale są różne, wiadomo, uniwersa. No i chyba lubimy też chodzić po wioskach, zwiedzać i dzisiaj trafiliśmy na LARP.
W sumie jestem czwarty raz e, i najbardziej podoba mi się cosplay, co chyba widać. <laughs> Ale bardzo polecam też wszystkie hale wystawców, bo e, można bardzo fajne rzeczy znaleźć. I poza tym mm, przede wszystkim pochodzić trochę, a nie tylko siedzieć na prelekcjach, bo to był błąd, który popełniłam na pierwszym Pyrkonie. E, najfajniej zwiedzić wszystkie miejsca i przede wszystkim jak jest się przebranym, to wchodzi się w interakcję z ludźmi, czego zabrakło mi, jak byłam tutaj na początku, więc bardzo polecam.
A brałaś udział albo w konkursie, albo w tych otwartych pokazach tutaj na strefie cosplay?
Dzisiaj pierwszy raz brałam udział w pokazie i to w zasadzie tylko dlatego, że Shapi, czyli organizatorka, zaczepiła mnie i powiedziała: dawaj na scenę, a ja byłam no, nieprzekonana, bo mam niedokończone elementy stroju i tak nie czułam się pewnie, ale dzięki niej spróbowałam.
I jak wrażenia po przejściu tą sceną?
No fenomenalnie, bo wszyscy są tak zadowoleni i jak zaczynają klaskać, to znaczy, że warto było siedzieć tyle czasu.
A teraz przekażemy mikrofon Kairi.
Woo, hello! Tu znowu Kairi i słuchajcie, ja przychodzę do Was z super segmentem tej relacji. To jest coś, czego jeszcze nie widzieliście w polskim fandomie. Moi drodzy, przede wszystkim jest ze mną mój pomagier dzisiaj, zapraszam. Oto jest mój bodyguard Dorian Macbeth i tu jest, słuchajcie, magiczna skrzynka, którą uczestnicy naszej zabawy dzisiejszej będą mogli otworzyć i dostać jej zawartość, bądź na przykład wybrać coś innego.
No, ym, dziesięć złotych to całkiem dużo. Chyba. Nie wiem. Ale będzie, będą postawieni przed wyborem. Będzie to albo zawartość skrzyneczki, albo gotóweczka. I zobaczmy, poszukajmy naszych pierwszych szczęśliwców bądź nieszczęśliwców. Idziemy! Hej, przepraszam, mogę wam zająć chwileczkę?
Pewnie, nie ma sprawy.
Słuchajcie, mamy taką dzisiaj sztos zabawę. Ja zaproszę tutaj mojego bodyguarda. Słuchajcie, mój bodyguard ma e, walizkę, która ma zawartość pewną, a w drugiej dłoni trzyma oto ten niesamowity banknot w wysokości dziesięciu polskich złotych.
Reprezentanta, dobra. Okej, no, no. Nie, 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 my wolimy zawartość, nie?
Słuchajcie, możecie wybrać bądź... O!
Nie, nie, absolutnie nie pieniądze. Jak, nie, nie, nie.
Nie? Jesteście pewni? Bo wiecie, że tam może być coś...
Jesteśmy absolutnie pe... Może być wszystko, dawaj, dawaj.
No dobrze, w takim razie.
Dawaj sekretna.
Proszę bardzo, proszę o otwarcie walizki.
Ciężko się otwiera.
O! Czyli co?
Ponko, brawo.
Warto było?
Ale wygraliśmy, świetnie, czy to dla nas?
Nie, to dla mnie. <laughs> Nie, oczywiście, to, to dla was, nie wiem jak się podzielicie, jakoś się podzielicie, ale to jest...
Dobra, super. Eee, podzielimy się chyba osobą, kto ma najwięcej miejsca w chacie na to. <laughs> Kto ma miejsce w chacie na ponko figurkę? Dziękuję, proszę.
O, i proszę bardzo, szczęśliwa zdobywczyni figurki ze Squid Game.
Proszę figurka. Dobrze. Dobrze.
Dziękujemy wam bardzo.
Trzy słowa do księdza prowadzącego, proszę.
E, bardzo dziękuję za nagrodę. Cieszymy się, że wybraliśmy jednak skrzyneczkę. Było to o wiele bardziej przyjemne i ekscytujące.
Stacja niesamowita. Pan, jakby ja mu patrzyłem cały czas w oczy, próbowałem zobaczyć, co ma większą wartość, nic nie dał się odczytać. Nic, nic, zero, nul, no dokładnie. Miłego.
Przepraszam bardzo, macie może chwilkę?
Tak, słucham.
Bo słuchajcie, mamy dzisiaj takie super rozdanie i może chcielibyście wziąć w nim udział.
Rozdanie czego?
Już wam tłumaczę szczegóły, zapraszam mojego bodyguarda. Mój bodyguard posiada tutaj walizkę, w której jest zawartość. Ona nie jest znana przez was, jest znana przez nas, ale nie przez was, oczywiście, logiczne. No i w drugim ręku, proszę bardzo, jest oto pięćdziesiąt złotych, całkiem solidny banknot, jak na dzisiejsze czasy. No i jedna z tych rzeczy może być wasza, tylko musicie sobie ją wybrać.
Okej, walizka.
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 Na pewno tam może być nic.
Trudno.
No dobrze, w takim razie bodyguardzie, prosimy o otwarcie walizki, werble, cóż się tam znajduje?
<laughs>
Daifuku, mochi, przysmaki. Chyba też fajnie.
Też fajnie, jak najbardziej.
Bardzo fajnie.
Jesteście zadowoleni?
Bardzo.
Jedzenie na Pyrkonie jest w cenie.
Dokładnie.
To prawda. Miłego Pyrkonu w takim razie.
I dzięki wzajemnie.
Dziękujemy.
Przepraszam was bardzo. Mam pytanko, w ogóle świetnie wyglądacie. Mam pytanie, czy chcecie może wziąć udział w naszej niesamowitej zabawie?
Jakiej zabawie?
A, uwaga, zapraszam mojego bodyguarda i uwaga, mój bodyguard ma tu walizkę, w której jest pewna zawartość, a w drugiej rączce ma kwotę w wysokości pięćdziesięciu złotych. I słuchajcie, zawartość tej walizki albo pieniądze mogą być wasze. Wystarczy, że wybierzecie, co chcecie. Tu może być coś, a może być nic.
Jakaś narada? Coś?
Ja bym brał walizkę.
Are you sure? Jesteście pewni? Wiecie, co za pięćdziesiąt złotych można kupić? To jest już taka kwota konkretnie.
Czy ja wiem, dwie godziny roboty.
Nie, nie. Pracujesz, nie wiem, ale... Yy, walizka, tak?
Ja chcę zobaczyć, co jest w walizce, jestem ciekaw.
Jesteście zgodni?
Tak.
No dobrze, w takim razie chowamy pieniążki, otwieramy walizkę, moi drodzy. Co będzie w walizce? Uwaga, uwaga. Są to cukierki. Także
No cóż, mogło być lepiej, ale...
trzy cukierki. Mogło być lepiej?
I myślę, że dobra zabawa się liczy bardziej.
Słyszeliście. Nieważne.
Także myślę, że warte poświęcenia to było.
Dokładnie. Są cukierki, jest zabawa i miłego Pyrkonu.
Dziękujemy bardzo, nawzajem.
Dziękujemy wzajemnie.
Przepraszam bardzo, mam pytanko. Czy może chcielibyście wziąć udział w naszym rozdaniu? Może ty byś chciał wziąć udział w naszym rozdaniu?
Ale czego to jest rozdanie?
A, do tego się zaraz dowiesz. Zapraszam mojego bodyguarda. I słuchaj, mój bodyguard ma tu walizkę, tam jest zawartość jakaś. A w drugiej dłoni, proszę bardzo, jest pięćdziesiąt złotych. Trochę po przejściach, ale nadal warte swoje pięćdziesiąt złotych.
Dobra, dobra.
I słuchaj, jedna z tych rzeczy będzie twoja, tylko musisz wybrać.
Oczywiście, że zawartość.
Oczywiście, no oczywiście, że tak.
Oczywiście.
Bo co, kto, kto nie ryzykuje, ten nie ma, tak?
Dokładnie.
Nawet jeżeli tam nic nie ma, będziesz szczęśliwy.
Tak.
Że wybrałeś walizkę i emocje. Na pewno?
Tak.
Otwieramy walizkę. Co tam będzie? Co tam będzie? Co tam będzie? Co tam jest? Co tam jest? Otwieramy. <gasps> Są to półki.
O, dziękuję. Było warto, było warto.
Przyda się?
Dziękuję.
Uwielbiam tych ludzi, oni po prostu cenią emocje, szczęście, jedzenie bardziej niż pieniądze. I tak ma być. Przepraszam bardzo, mam pytanko, przepraszam. Możemy zająć chwileczkę?
Tak, słucham.
Bo mamy dzisiaj takie super rozdanie, może chciałbyś wziąć, wziąć w nim udział.
A jakie rozdanie?
A już tłumaczę, zapraszam mojego bodyguarda tutaj po tej stronie. Słuchaj, tu jest walizka, tam jest pewna zawartość, a w drugiej dłoni mój bodyguard trzyma, uwaga, pięćdziesiąt złotych. No jest konkret, nie?
No, no jest.
pięćdziesiąt złotych to już można spoko obiad zjeść.
No można.
No i słuchaj, w naszym rozdaniu jedna z tych nagród może być twoja, po prostu możesz sobie wybrać tą rzecz.
Mogę sobie wybrać, tak?
Jedną.
Między tym a tym.
Dokładnie.
To wybieram skrzyneczkę.
Dlaczego?
Bo pieniądze mam.
No to jest dobry, dobry, dobry deal. Ale słuchaj, no tam może być nic.
Dobry deal. To co? Ale ciekawi mnie to, co jest w środku.
Zobaczcie, wszyscy są tacy ciekawi, że zawsze wybierają walizkę.
Ciekawość górą.
Niesamowite. Dobrze, w takim razie zobaczmy, co tam jest. Werble, werble. Moi drodzy, No jest to cukierek, jest to cukierek.
No i dobrze. Przynajmniej coś słodkiego.
Już nam wcześniej inni uczestnicy mówili, że warto mieć jedzenie na Pyrkonie, także chyba dobrze.
Dobrze, <laughs> dobrze, dziękuję.
Miłego Pyrkonu, <laughs> na razie.
Dziękuję.
Hej, dzień dobry, dzień dobry, mam pytanko. Czy chcielibyście może wziąć udział w super zabawie dzisiaj?
Jakiego typu zabawie?
To jest dobre pytanie. W tym momencie zapraszam mojego bodyguarda. Mój bodyguard posiada walizkę, w której jest pewna zawartość, a w drugiej dłoni posiada niesamowity banknot o nominale dziesięć złotych. No i wy możecie wybrać, co chcecie. Czy chcecie dostać tą dyszkę i na przykład kupić sobie pół piwa, czy chcecie mo- może dostać yy, zawartość tej walizki. Jaka jest decyzja? Narady są dozwolone. Tak. Naradzają się. Zobaczmy. Emocje są niesamowite. Uwaga. Czy już wiemy? Wiemy?
Walizka.
Czy to jest ostateczna odpowiedź? W walizce może być na przykład nic.
Walizka.
Okej. Dobrze. W takim razie prosimy o otwarcie walizki. Emocje! Co tam będzie? Jej, to nie jest nic! Jest to kubek Harry Potter, moi drodzy. Brawo. Lądują w waszych dłoniach. Nie wiem, jak się podzielicie nagrodą. Jakoś się podzielicie.
Ło! Czyli jednak tam nie było nic! Oszukałeś mnie. Venti, jak mogłeś?
Nie, ja tylko muszę tak ściemniać trochę, nie?
Venti!
Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Słuchajcie, macie sekundę? Masz sekundę? Jesteś sam?
Co tam?
Czy chciałbyś wziąć udział w naszym rozdaniu?
Nie, dziękuję.
Łamiesz mi serce, ale...
Bardzo mi przykro.
No dobrze, trudno. <laughs> Że słuchaj, bo jako, że mamy tutaj super fajną nagrodę typu figurka Miku, jeszcze tego nie widzieliście u nas, to może znale- znaleźlibyśmy jakąś Miku, żeby mogła o to powalczyć. Spróbujmy. Przepraszam, przepraszam bardzo, przepraszam, Miku. Czy ty jesteś Miku?
Tak.
O Jezu, znaleźliśmy Miku! Słuchaj, Miku, jest sprawa, jest sprawa do ciebie. Czy chcesz wziąć udział w naszej zabawie?
Nie.
Słuchaj, mamy skrzynkę, tak? Nasz bodyguard trzyma skrzynkę, a ja trzymam tutaj dwie dychy. I zawartość tej skrzynki albo dwie dychy mogą być twoje, tylko musisz wybrać.
Nie wiem, może?
Lumina mówi, że tak i ja też uważam, że warto, to jest zawsze dwie dychy. Nawet jeżeli tam nic nie ma, to jest zawsze dwie dychy na lody.
Okej.
Dobrze, co wybierasz w takim razie?
Um, to coś, bo nie lubię pieniędzy.
Ktoś nie lubi pieniędzy. Na pewno? Bo tam może być nic. No dobrze, w takim razie pieniądze ja zostawiam sobie, a zawartość skrzynki należy do ciebie. Otwieramy skrzynkę. Cóż to jest?
Figurka.
Nie byle jaka, bo to jest figurka Miku. Dla Miku.
Gratulacje! Je, je, je! Gratulacje Hatsune Miku. Chyba było warto, bo byłaś taka nieprzekonana.
Tak, dziękuję.
Ale się zazdroszczę.
Jej! Mam pytanko, czy możemy wam przerwać na sekundkę?
Tak.
Yy, słuchajcie, mamy tutaj taką zabawę, rozdanie i chciałam zapytać, czy może chcecie wziąć w nim udział.
Zależy, ile to trwa, bo my na maskaradę się śpieszymy.
Sekundę.
No dobra.
Sekundę dosłownie. Zapraszam mojego bodyguarda. I uwaga, bodyguard ma walizkę, tam w środku jest coś lub nic.
Mhm.
Nie wiadomo, co tam jest. A w drugiej dłoni prezentuje oto wspaniały banknot pięćdziesiąt złotych. I jedna z tych dwóch rzeczy jest wasza, tylko musicie sobie wybrać.
Okej, dobra. No, skrzynka.
Dlaczego skrzynka?
E, no cóż, jest większe prawdopodobieństwo trafienia czegoś lepszego, wydaje mi się.
Ciekawe, ciekawe.
Gotówka jest zbyt prosta, mi się wydaje, a tam nie wiemy, co jest. Nawet jeśli będzie cukierek, no to wciąż będzie lepiej, mi się wydaje, bo to jest jakaś niespodzianka.
Czyli niespodzianka jest więcej warta niż konkretna kwota.
Tak. No.
No dobrze, to nie będę was przekonywać w takim razie i e, proszę, żebyś otworzył skrzynkę, mój bodyguardzie, i zobaczmy, co tam jest. Bo dziewczyny się spieszą na maskarady. I jest to cukierek, jest to mochi, także tak jak chciałaś, jest cukierek.
Dzięki.
Warto było?
Tak.
I tego się trzymajmy z tym pozytywnym akcentem. To już była nasza ostatnia rozdawajka. Było fajnie i wszyscy chyba wyszli zadowoleni. Także wielkie dzięki Pyrkon. No i wam życzę udanej maskarady.
Dzięki wielkie.
Na razie.
<laughs> Na razie.
Jej! Jest ze mną Wonder.
Hejka, hejka.
Hej! Na pewno ją pamiętacie z naszego pierwszego odcinka.
Tak było, było wspaniale. Do dzisiaj o tym myślę. Tak w ogóle muszę wam coś powiedzieć. Słuchajcie, dzisiaj moją, e, moim tajnym hasłem, żeby otrzymać ode mnie plakat, jest Wonder, daj mi okruchy magii.
I właśnie o tych okruchach magii chciałabym porozmawiać bardzo szybko, bo nie mamy za bardzo dużo czasu, bo nasz operator ucieka, ale
Let's go. Ja jak was zobaczyłam, to po prostu serce mi zaczęło mocniej bić. Bardzo się cieszę, że tu jesteście.
Wonder, jakie okruchy magii można znaleźć na Pyrkonie?
Na Pyrkonie znajdziecie chleby, buły, chałwy magii, słuchajcie. Tu są kilometry magii, tu są piekarnie magii. Znajdziecie strefę anime, strefę fabularną, znajdziecie er pe gie, planszówki, słuchajcie, anime, wszystko, co tylko chcecie, K-pop, to znajdziecie też Wonder. Znajdziecie też projekt cosplay, excuse me. To jest po prostu jakość, kochani, to jest jakość. Nie, ale tak serio, słuchajcie, Pyrkon jest miejscem, gdzie poznaje się wspaniałych przyjaciół. Pyrkon jest miejscem, gdzie dostajecie ogromny, ogromny zastrzyk energii na działanie i przede wszystkim spotykacie ludzi, którzy was nie oceniają. To jest niesamowite. To jest jak kąpiel w piekarni magii.
Przyjdźcie ze mną, kąpcie się ze mną.
Czyli co? W przyszłym roku się widzimy tutaj.
W przyszłym roku widzimy się na Pyrkonie, nie mogę się doczekać. Bardzo się cieszę, że, e, że przyszliście do mnie pogadać chwilę, ale pozdrawiam też serdecznie wszystkich widzów e, Projekt Cosplay. Mua, kochamy Was.
I na pewno jeszcze Wonder zobaczycie u nas, także stay tuned.
Tak, zbierajcie, zbierajcie okruchy magii z eventów w Polsce, są wspaniałe, naprawdę love you.
Buziaczki. Mua.
Mua.
O, co to były za emocje? Słuchajcie, niesamowita sprawa. Może jeszcze wrócimy z taką atrakcją, kto wie. A tymczasem to już był ostatni segment naszej relacji. No i mamy nadzieję, że tak jak my, świetnie bawiliście się na Pyrkonie, bo słuchajcie, no było co robić. Oczywiście nie wszystkie atrakcje zdążyliśmy obskoczyć, bo nie da się. E, ale i tak było super. Tak było super, było super się z wami spotkać, było super z wami pogadać, zobaczyć was. E, koniecznie napiszcie nam w komentarzach, jak wy spędzaliście Pyrkon, co robiliście, które atrakcje były najfajniejsze. A tymczasem do zobaczenia Pyrkon i widzimy się za rok!